Na życie, żeby móc już robić tylko to, co kocham, grać koncerty, tworzyć muzykę, tworzyć content. I pamiętam swój pierwszy koncert, to było na szkolnej sali gimnastycznej, na szkolnym pokazie talentów u mnie w podstawówce. Wyszedłem na scenę, wziąłem mikrofon i cała szkoła mnie wyśmiała, wszyscy mnie wyszydzili, później wytykali mnie palcami na korytarzu i mówili: ty, raper idzie, ty, weź coś zarapuj. Śmiali się, mówili, że nie nadaje się do tego, że nie mam głosu na rapera, że nie mam dykcji, że nie mam poczucia rytmu, że nie mam talentu, że nie pochodzę z takiej okolicy, z jakiej raper powinien pochodzić, że nie mam kolegów w więzieniach jak prawdziwy raper z osiedla. I faktycznie nie miałem tych wszystkich predyspozycji do tego, żeby zostać raperem, ale miałem jedną najważniejszą rzecz. Miałem marzenie, miałem cel i miałem ambicje, a to już jest wystarczająco. Wszystkie te inne rzeczy można nabyć z czasem. Można się nauczyć nawijać, można złapać poczucie rytmu, można wyćwiczyć dykcję, ale jak nie ma się chęci, jak nie ma się ambicji, jak nie ma się marzenia, to można mieć talent i on się na nic nie nada. Wszyscy ludzie sukcesu, którzy osiągają w życiu wielkie rzeczy, mieli w swoim życiu etap, w którym ludzie mówili im, że się do tego nie nadają. Wasi idole, wasi ulubieni sportowcy, artyści. Michael Jordan, największy koszykarz w historii, nie dostał się do szkolnej drużyny koszykówki, bo mówili mu, że się nie nadaje. Mr. Beast musiał wrzucić na YouTube'a kilkaset filmów, zanim którykolwiek zrobił mu jakiekolwiek zasięgi. Każdy z waszych idoli na którymś etapie swojej kariery usłyszał, że nie nadaje się do tego, co chce robić. I ja również to słyszałem, ale nigdy nie słuchałem ludzi, którzy mi tak mówili. Zawsze wierzyłem w swoje marzenie i konsekwentnie do tego dążyłem. I dzisiaj jestem osobą, która jest w swoim życiu w pełni szczęśliwa, bo udaje mi się to marzenie spełniać. I dzisiaj żyję już robiąc tylko to, co kocham. I to, czego chciałbym wam życzyć i to, czego chciałbym dzisiaj od was wymagać, to to, żebyście nigdy nie wątpili w swoje marzenia i żebyście nigdy nie porzucali swoich marzeń. To, że ja dzisiaj stoję na tej scenie, a wy stoicie pod nią, to nie znaczy, że kiedyś te role nie mogą się odwrócić. Jeżeli masz jakiekolwiek marzenie, jeżeli masz jakąkolwiek pasję, to proszę cię, nigdy się w tym nie poddawaj, nigdy tego nie porzucaj, niezależnie od tego, ile ludzi mówi ci, że się do tego nie nadajesz. A gwarantuję wam, że to kiedyś wy możecie stanąć na tej scenie, to kiedyś wy możecie zostać wielkimi artystami, wielkimi sportowcami, wielkimi youtuberami, bo jedyne, czego potrzeba, to mieć wiarę w swoje marzenie i jej nie porzucać. I tego wam życzę. Dzięki. Moi drodzy, jak